Cześć, siemanko, to Kacper. Dawno mnie nie było na YouTubie, zostawcie subskrypcję, bym was poprosił o zmotywowanie mnie na ety. Teraz mało nagrywam, bo nie mam motywacji. Zostawcie subskrypcję i napiszcie, co chcecie nagrywać. Znaczy, co chcecie, żebym ja dla was nagrywał. Nagrywamy Spróbuj nie powiedzieć słowa wow. I te pierwsze słowo wow, które teraz powiedziałem, się nie liczyło. Będzie się liczyć od teraz trzy razy wow. Teraz to się nie liczy trzy razy to słowo. A teraz się liczy trzy razy to słowo i coś bym chciał zrobić. I prosiłbym was o subskrypcję z dzwoneczkiem. A jak chcecie, żebym nagrywał coraz częściej i to, co chcecie, to zostawcie łapeczkę. Nagrałem w słuchawkach. Mhm. Nie rozumiem, o co w tym chodzi. Aha, już o co chodzi. I on to zgarnia. Dobra. Nie będę przewijał, jest. O, wreszcie coś nowego. Bo to nie było zbyt ciekawe. O, nie mogę. Ale super. Nie powiedziałem na szczęście tego słowa, ale to super. To się po prostu odbija słońce. Takiego się wow na mnie nie robi. No puzzle i co? Ładne nawet to jest. A czy te puzzle tak lekko zmieniają kolory z każdej strony? Tak, zmieniają kolor chyba. Jak myślicie, że zmieniają kolory w komentarzach, to napiszcie. To napiszcie, czy, myśli, czy myślicie, że te, że to jakby tak lekko zło, te puzzle z, zmieniają lekko kolor. Ale moim zdaniem zmieniają i tutaj macie napis. I żebyście zasubskrybowali ten kanał. Kacper kropka ety. Znaczy bez tego ety, ale może będzie kiedyś na YouTubie Kacper kropka ety. Teraz jest, jest tylko Kacper kępka. No, fajne, fajne. To kiedyś widziałem. Czekajcie chwilę, bo to mi się przerwało. Za pięć sekund wracam. Jest coś z kablem stało, dobra. Tak. Już mi działa. Co za... Ale sztos. Ale to jeszcze nie było na te słowa.
Wow! Tak, teraz te słowo powiedziałem. Ja chcę tego powtórkę, patrzcie. Ale super to jest. Nagrałbym dla was coś lepszego, ale nie mo- Byłem taki lekko chory, dlatego nie mogłem. I może i w, w, dzisiaj akurat jest wtorek, a najlepiej wam się ogląda we wtorki, w czwartki, to będę się starał w te dni dla nagrywać odcinki. I napiszcie, w jakie dni chcecie, żebym nagrywał odcinki. Czekajcie. Tak, jest dobrze. No, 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 taka sztuczka jest fajna. Yy. Hmm. Co to? Niby ma tutaj być takiego ciekawego. Nic. Ktoś musiał dobrze tę kulę ułożyć. Ale sztos. A dobra, klocki chyba, ale nie, to jest klocek Lego. Aha. To nie jest Scooter Kit. Scooter Pro. No, Scooter Pro. Taki lepszy. No taki Paweł Flisek jest troszeczkę lepszy. Z kanału Scootif. Troszeczkę bardzo lepszy. Ale w sumie on też jest nawet dobry. Hmm. Ole. Ale to było pro. O. To będzie czyżby talerz? O. Co to będzie? Aha. Ale dobre. Jak ktoś to robił.
Mm. No, jeszcze raz zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem dla mnie. Z dzwoneczkiem, przepraszam. Jak zostawicie suba, to będziecie widzieć więcej takich filmów. I to, co będziecie chcieli, żebym nagrywał, to będę się starał to robić. Więc, więc, więc sub, łapka. I jak chcecie więcej oglądać filmików, żebym więcej nagrywał, to dzwoneczek. Będę wszystko sprawdzał. A potem będą konkursy, więc ten, kto zostawi szybciej subskrypcję, na przykład ten, kto teraz zostawi subskrypcję, jak będzie na przykład konkurs na sto subskrypcji, to ten będzie miał większe szanse, pamiętajcie. Co ty? Dobra, bo... Aha! Powiedziałem chyba jeden raz to słowo, wiecie jakie? W, O, V. Nie powiedziałem tego słowa. Jak się nie będzie liczył, nie. Powiedziałem jeden raz to słowo. To też było mega. Sat. Jak ktoś wbił na mojego TikToka albo na Instagrama, to niech pisze w komentarzu. Na pewno podawałem Instagrama, ale nie wiem, czy TikToka. A, też taki kubek mam, ale nie jest takim uśmiechniętym. Po prostu zmienia się kolor. No proszę o subskrypcję z dzwoneczkiem. Dziękuję za oglądanie. Do następnych odcinków i